W niemieckim mieście Hamm, w Nadrenia Północna Westfalia, odbywały się procesy o czary. Miało to miejsce głównie w XVI i XVII wieku, przy czym największa fala przypadła na lata 1560-1650. Źródła historyczne wskazują, że w samym Hamm odbywały się pojedyncze procesy, ale nie była to skala masowych egzekucji znanych z południowych Niemiec. W archiwach miejskich zachowały się wzmianki o procesach sądowych dotyczących magii, czarów i kontaktów z diabłem. Osoby oskarżane to zwykle kobiety z niższych warstw społecznych, często wdowy lub zielarki. Procesy miały charakter lokalny i były prowadzone przez sądy miejskie lub dworskie. W okresie największej paniki związanej z czarami mieszkańcy Hamm mogli być świadkami publicznych procesów i egzekucji. Hamm był perfekcyjnym ośrodkiem w tej historii z kilku istotnych powodów, zarówno społecznych, politycznych, jak i geograficznych. Hamm był siedzibą sądu ziemskiego, a dzielnica Hessen miała własne, niezależne sądownictwo, co umożliwiało prowadzenie procesów bez ingerencji zewnętrznych instytucji. Obowiązywała tam Constitutio Criminalis Carolina, cesarski kodeks karny z 1532 roku, który dopuszczał tortury i egzekucje w sprawach o czary. Wysoki poziom religijnej i społecznej kontroli w Hamm leżał na pograniczu wpływów katolickich i protestanckich. W takich sferach napięcie często dochodziło do eskalacji oskarżeń o czary. W mieście działały klasztory i duchowieństwo, które wpływały na kształtowanie opinii społecznej, zwłaszcza wobec kobiet niezależnych lub dziwnych. Ludność była podatna na kazania i pogłoski, które demonizowały czarownice jako winne nieszczęść, chorób, poronień czy burz. Hamm w tamtym czasie miał wyraźną warstwę biedoty miejskiej, w tym samotne kobiety, zielarki i wdowy, a to właśnie one najczęściej stawały się ofiarami. Były łatwym celem z powodu braku opiekuna i wpływów, dlatego łatwo je było oskarżyć. Ludność wiejska i miejska żyła w napięciu z powodu klęsk urodzaju, chorób. Szukano winnych wśród własnych sąsiadów. W pobliżu działały wpływowe postacie, takie jak inkwizytorzy lub lokalni kaznodzieje, nawołujący do walki z czarami. Zamek Hessen, usytuowany w dzisiejszej dzielnicy HammHessen, Był przez wieki siedzibą szlacheckiego rodu von Boeselager. Była to rodzina najbardziej konserwatywna i wpływowa w Westfalii. Jako majątek ziemski z własną jurysdykcją pełnił funkcje sądowe, administracyjne, a także represyjne. W XVII wieku na terenach dzisiejszego HammHeessen miały miejsce procesy o czary, w których uczestniczyły zarówno kobiety z ludu, jak i osoby z niższego duchowieństwa. W rejonie występowały typowe oskarżenia: wywoływanie burz i niszczenie plonów, zsyłanie chorób na bydło, rzekome kontakty z diabłem i latanie nocą. Wszystko wskazuje na to, że kobiety oskarżone o czary mogły być przetrzymywane tymczasowo na terenie zamku Heessen. W zachodnich skrzydłach zamku znajdowały się podziemia i piwnice, które idealnie nadawały się do przetrzymywania ludzi. Surowe, wilgotne, bez światła dziennego. W dzielnicy Heessen w Hamm znajduje się pomnik upamiętniający ofiary procesów o czary z przełomu XVI i XVII wieku. Na pomniku można odczytać nazwiska ofiar. Pomnik znajduje się w miejscu, gdzie do 1960 roku istniał staw czarownic. To właśnie tam, według lokalnych przekazów, miały miejsce egzekucje osób oskarżonych o czary. Ofiary były palone żywcem albo topione właśnie w tym stawie. Rodzina Boeselager posiada w HammHeessen rodzinne miejsce pochówku, znajdujące się w obecnym parku przy Hessener Dorfstrasse. Jest to w pobliżu zamku Heessen. To kameralna nekropolia dla rodu i typowa dla dawnych rodzin arystokratycznych. Szczątki spalonych kobiet czarownic nie zaznały spokoju po śmierci. Ich prochy były niszczone, rozsypywane lub zostawiane na miejscu egzekucji. Szczątki kobiet utopionych w stawie pozostały tam na wieki. Czyż to nie los, magia czy przeznaczenie, że właśnie tutaj, na ziemi, gdzie jeszcze nie tak dawno odbierano życie kobietom oskarżonym o czary, ja znalazłam swój dom? Miejsce, gdzie dusze tych niesłusznie skazanych na męczeństwo wciąż krążą między światami, nie dając się zapomnieć. Dziś, w czasach wolności, gdy święta inkwizycja już nie sieje strachu, a ogień stosu nie płonie, czuję ich obecność, jak subtelny szept w powietrzu. Mieszkam tuż przy miejscu, gdzie ich ciała drżały w lochach, gdzie śmierć splątała się z tajemnicą i magią. To miejsce jest żywe, pełne echa przeszłości i ukrytej siły.
Noszę w sobie ich historię, ich ból i ich moc, a moja dusza łączy się z ich niewidzialnym światem. Tu, gdzie kiedyś panował cień, ja niosę światło. Kiedy czasem poczuję chłód, który nie ma źródła albo który nie pochodzi z tego świata, gdy zapada cisza, bywa, że ktoś siada obok mnie w milczeniu, w drugim fotelu mojego magicznego gabinetu i patrzy. One są spokojne, bo wiedzą, że ktoś je w końcu usłyszał. One wiedzą, że już nie są same. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę i napisz komentarz. A jeśli chcesz mnie znaleźć, to linki do mojej strony i grupy znajdują się pod filmem.